Cześć, dzień dobry. Bartek z tej strony, a dzisiaj mam dla Was coś pięknego. Jest to Mercedes W sto dwadzieścia cztery. Według mnie, ale poprawcie mnie, jeśli się mylę, sprowadzony ze Stanów i oznakowany, bo było to dosyć popularne w czasach, kiedy u nas się samochodów dosyć sporo kradło. A dlaczego myślę, że to Stany? Pierwsza rzecz to tył. Z tyłu, poza normalnymi światłami, widzimy taką blendę. A z przodu, jak już zwróciliście uwagę albo i nie, samochód ma wycieraczki do reflektorów, co też było dosyć popularne w Stanach, ale nie tylko wycieraczki chodzi. W Stanach mieli coś takiego jak wymienne wkłady i właśnie zamiast wymieniać żarówkę, to wymieniałeś cały wkład. Także jak ktoś jest specjalistą od W sto dwadzieścia cztery, dajcie znać. Ale znakowane szyby, znakowane lampy i Bóg wie co jeszcze. W każdym razie taki Mercedes dzisiaj robi ogromne wrażenie, aż ciężko mi sobie wyobrazić, jakie wrażenie robił te trzydzieści lat temu, jak był na naszych ulicach w województwie katowickim. A K T M to też w sumie bardzo bliska mi marka, no ale tu akurat chodzi o województwo. Co myślicie o takim W sto dwadzieścia cztery? Jeździlibyście? A może znacie kogoś, kto ma i chciałby sprzedać? No bo ja chętnie bym przygarnął. Ode mnie to tyle i do następnego. Heja!